No to dzisiaj przyszły, przyszła kolej na porządki tutaj w oczku. Muszę tutaj filtr wyczyścić, wodę podmienić trochę z tymi burtami, będę miał zabawy z tymi glonami. Przy okazji zerknę, jak tam te ryby się mają. Powinny to być jeszcze jakieś amury, zaznaczę powinny, ale czy są? Karasie na pewno są, orfy są. Tołpyga nie wiem, czy jakakolwiek została. I pokażę wam te ryby później, jak wyglądają w akwarium, bo tutaj wrzucę je na chwilę. Największa orfa sobie pływa, te mniejsze też. Tutaj mama jak tam podcinała te rośliny, to kurde powpadało pewnie coś stąd, to usunę to. Siatkę już zdjąłem, tutaj rybki sobie pływają. Zaraz wodę spuszczę tu na ogródek. I zobaczymy, co tutaj. No trochę mnie zabawy dzisiaj z tym czeka. Przez zimę trochę się tego tu nazbierało syfu. Woda już jest ciepła, że właściwie można już sobie do niej wejść i pewnie tak zrobię. W filtrze pełno jest ślimaków oraz ich jaj. Zaraz je przerzucę do akwarium. Już nalałem tutaj wody, może coś tam jeszcze przeżyje. No filtr już wyczyściłem. Te ślimaki, które tu były, są bezpieczne. Prawdopodobnie ich jajka też będą się mogły zaląż, więc nie zabi-, nie, nie pozbywam się ich. Niech się lęgną. Trochę już tu rdza swoje porobiła też. Już trochę ten filtr ma. No ale na razie jeszcze posłuży. No, z ryb, które kupiłem w zeszłym roku, przetrwały tylko Yy, trzy karasie. W tym jeden ma tu coś tak na grzbiecie, jakby go szczupak zaatakował. Trudno powiedzieć, co to jest. Czy po prostu coś go już atakuje, czy nie. Orfy też cztery sztuki przetrwały. Na chyba pięć kupionych, to nie jest źle. Ta większa to była gdzie indziej kupowana. Natomiast pozostałe ryby, wszystkie te, które tu pływają, na rynku w Zgierzu. Podobnie jak i gołębie, taki ryb, no ryzyko jest tam kupować spore. Lepiej jechać bezpośrednio do hodowcy jednak. Już praktycznie skończyłem, ogarnąłem. No już wodę uzupełniam. Można powiedzieć największy zbiornik, a najmniej się namęczyłem przy nim. Oczywiście kwestia czasu, jak to znowu się zazieleni, ale wleję tu bakterie, to może trochę będzie spokoju. Zaraz ryby wpuszczę, niech sobie już śmigają tutaj, bo już mogą. Filtr już myłem, jeszcze mi pompa została do umycia i przepchania i gotowe. Później jeszcze pokażę, jak finalny efekt będzie wyglądał, jak już to wszystko będzie w środku. Jeszcze muszę, kurde, jakąś siatkę tutaj kupić. Osy już korzystają, jedna już się utopiła, więc jedna kolonia mniej. No i mamy już ogarnięte ślimaki, wszystkie przetrwały, łącznie z tymi, które były jeszcze w jajkach. Temu karasiowi póki co daje szansę. Może będzie funkcjonował. No z tej piątki, które w zeszłym roku kupiłem, trójka została. Zoorf z pięciu, no to cztery są, czyli niewiele. Amury sześć było kupione, nie ma ani jednego. Tołpygi sześć było kupione, z czego pięć tutaj. Też nie ma ani jednej.
Normalnie ryby były karmione. Nie mam pojęcia dlaczego. Przez zimę kaput. Filtr cały czas chodził. Pompa jest tutaj D C P pięć tysięcy pięćset, więc jest silna. Więc nie ma szans, żeby woda się tu skuła. Dlatego ja tych ryb tu nie zimuję. W sensie w domu, a są tutaj cały okrągły rok. Może tutaj jeszcze jakieś linki dokupię. Chętnie bym tu wpuścił też wzdręgi, ale nigdzie ich nie ma. Tu sobie śmigają. Jeszcze muszę siatkę tutaj tylko założyć. I właściwie to wszystko. Już ogarnięte. Zaraz siatkę tu założę, tą, którą mam. Muszę dokupić jeszcze całą, żeby tu te liście nie wpadały z tych drzew i zasadniczo wystarczy.